O tym, czy używanie pirotechniki na stadionie może być niebezpieczne, dyskutować będą jutro na PGE Arenie przedstawiciele kibiców, naukowcy oraz osoby związane z organizacją piłkarskich rozgrywek w Polsce. Konferencja zorganizowana została wspólnie przez gdański projekt Kibice Razem oraz Stowarzyszenie Kibiców Lechii Gdańsk Lwy Północy. W niektórych krajach pirotechnika używana jest przez kibiców legalnie, poinformował nas badacz kultury kibicowskiej dr Radosław Kosakowski.
W niektórych państwach Europy Zachodniej udaje się to przywrócić. Tutaj przykłady Norwegii czy Zurychu w Szwajcarii.
Na konferencji głos zabierze m.in. kibic z Norwegii, który opowie o tym, jak w jego mieście udało się porozumieć z lokalnymi władzami w sprawie pirotechniki na stadionie. Być może wkrótce również i na polskich arenach będzie można używać rac. Kibice na pewno łatwo z tego sposobu kibicowania nie zrezygnują.
Kibice starają się przywrócić tą tradycję, ponieważ, tak jak powiedziałem, ona jest nieodłącznie związana z kulturą kibicowania. Tworzenie opraw, tak zwanych sektorówek, choreografii, jak gdyby no jest bogatsze przez to, że dołącza się tam świece dymne, czy właśnie race.
Wnoszenie rac jest zakazane w związku z ustawą o bezpieczeństwie podczas imprez masowych. Pirotechniczna konferencja rozpocznie się o godzinie 9:30 i potrwa do około godziny 13:00.